Zimowy wieczór w Krakowie okrywał miasto delikatną warstwą śniegu, a światła kawiarni Pod Wawelem tworzyły przytulną atmosferę w sercu Starego Miasta. Magdalena Kowalska, 30-letnia prezeska jednej z największych firm technologicznych w Polsce, siedziała przy stoliku w rogu lokalu, nerwowo przesuwając palcami po krawędzi swojego wózka inwalidzkiego. Jej ciemne włosy były starannie ułożone, a elegancka czarna sukienka podkreślała jej profesjonalizm, lecz w oczach kryła się głęboka rezerwa wobec świata. To była jej pierwsza randka w ciemno od czasu wypadku samochodowego sprzed 3 lat, który na zawsze zmienił jej życie. Wypadek, który odebrał jej możliwość chodzenia, ale co gorsza, odebrał jej również wiarę w to, że ktoś może ją pokochać taką, jaką teraz była. Jej siostra Anna, architektka z Warszawy, przez miesiące namawiała ją na to spotkanie, zapewniając, że Tomasz to wyjątkowy człowiek z dobrym sercem. Magdalena spojrzała na zegarek. Była już 10 minut po umówionej godzinie. Może to znak, że powinna po prostu wyjechać. Może los oszczędza jej kolejnego rozczarowania. Właśnie gdy sięgała po torebkę, drzwi kawiarni otworzyły się z cichym dzwonkiem, a do środka wszedł mężczyzna, którego obecność natychmiast wypełniła przestrzeń. A jeśli podobała Ci się dotychczasowa część historii, zostaw gesta w górę i subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić dalszych rozdziałów tej wyjątkowej opowieści miłosnej rozgrywającej się w pięknej Polsce. Tomasz Nowak miał na sobie zwykłe dżinsy i flanelową koszulę w kratę, a jego ręce, choć czyste, nosiły ślady ciężkiej pracy. Drobne blizny i modzele mechanika samochodowego, który całe dnie spędzał pod maską aut. Jego ciemnobrązowe oczy szukały po kawiarni, aż zatrzymały się na Magdalenie. Nie było w nich ani śladu zaskoczenia czy litości, gdy zobaczył jej wózek, tylko ciepły uśmiech i lekkie skłonienie głowy. Magdalena? Zapytał, podchodząc bliżej. Jego głos był głęboki i spokojny, jak szum Wisły płynącej nieopodal. Przepraszam za spóźnienie. Miałem awarię u klienta na Podgórzu i nie mogłem zostawić pani Kowalczyk z niesprawnym samochodem w taki mróz. Magdalena poczuła, jak jej serce przyspiesza po raz pierwszy od lat. Nie z powodu atrakcyjności tego mężczyzny, ale z powodu naturalności, z jaką się do niej zwracał. Bez sztucznego współczucia, bez nadmiernej ostrożności w gestach, po prostu jak do kobiety. Nic nie szkodzi, odpowiedziała, odkrywając, że jej głos brzmi bardziej pewnie niż się spodziewała. Zamówiłam już herbatę. Czy może pan coś dla siebie? Tomasz usiadł naprzeciwko niej, składając zamówienie na kawę kelnerowi. Gdy zostali sami, zapadła między nimi cisza, która mogła być niezręczna, ale jakoś taka nie była. Magdalena studiowała jego twarz. Była to twarz człowieka, który wiedział, co to znaczy ciężko pracować, ale także ktoś, kto zachował w sobie jakąś dziecięcą ciekawość świata. Anna mówiła mi, że prowadzisz własny warsztat, odezwała się w końcu.
Tak, odziedziczyłem go po ojcu 5 lat temu. To mała rodzinna firma na Kazimierzu. Nic wielkiego, ale ludzie mi ufają. Naprawiam głównie starsze samochody, te, które inni mechanicy chcieliby już wysłać na złom. Uśmiechnął się. Lubię dawać rzeczom drugie życie. Coś w sposobie, w jaki to powiedział, sprawiło, że Magdalena poczuła ukłucie w sercu. Drugie życie. Czy to możliwe, że ona też mogłaby dostać drugie życie? A ty? Zapytał Tomasz. Anna mówiła tylko, że jesteś prezesem w branży technologicznej. Magdalena przez chwilę zastanawiała się, jak dużo zdradzić. Zwykle ludzie reagowali na jej sukces zawodowy z mieszanką podziwu i niedowierzania. Jak można być tak młodym i już tak wpływowym? A gdy dowiedzieli się o wózku, często myśleli, że została prezesem z litości lub dzięki jakimś specjalnym programom. Założyłam firmę produkującą oprogramowanie dla sektora medycznego, powiedziała w końcu. Specjalizujemy się w systemach wspomagających rehabilitację i życie osób z niepełnosprawnościami. Tomasz skinął głową z zainteresowaniem. To musi być satysfakcjonująca praca, pomagać ludziom. Czasami, przyznała. Ale czasami to także przypomina mi o ograniczeniach, których nie da się przezwyciężyć. Spojrzał na nią uważnie. Czy ja mogę zapytać o wypadek? Jeśli nie chcesz mówić, to rozumiem. Magdalena zaskoczyła sama siebie, opowiadając mu o tamtej deszczowej nocy, gdy wracała z konferencji biznesowej w Gdańsku. O tym, jak ciężarówka przejechała na czerwonym świetle, o miesiącach rehabilitacji, o momencie, gdy lekarze powiedzieli jej, że prawdopodobnie nigdy więcej nie będzie chodzić. Najgorsze, wyznała, nie było to, że nie mogę chodzić. Najgorsze było to, że wszyscy zaczęli traktować mnie inaczej. Jakbym przestała być Magdaleną, a stała się tą kobietą na wózku. Tomasz słuchał w milczeniu, czasem kiwając głową. Gdy skończyła, powiedział: Mój młodszy brat Paweł ma zespół Downa. Przez całe dzieciństwo widziałem, jak ludzie patrzą na niego i na naszą rodzinę. Nauczyłem się, że niektórzy ludzie widzą najpierw diagnozę, a dopiero potem człowieka. Ale są też tacy, którzy widzą najpierw człowieka. A ty do której grupy należysz? Zapytała Magdalena, choć już znała odpowiedź. Widzę kobietę, która założyła własną firmę, która walczy z trudnościami i która ma najpiękniejsze oczy, jakie widziałem w Krakowie, odpowiedział bez zawahania. Magdalena poczuła, jak rumieniec rozlewa się po jej policzkach. Dawno nikt nie mówił jej takich rzeczy. Rozmawiali przez kolejne 2 godziny. Tomasz opowiadał o swoim warsztacie, o klientach, którzy stają się przyjaciółmi, o starych samochodach, które mają swoje historie i charaktery. Magdalena dzieliła się swoimi pasjami, czytaniem książek historycznych, gotowaniem, co było wyzwaniem na wózku, ale nie niemożliwością, i marzeniem o podróży do Japonii. Dlaczego akurat Japonia? Zapytał Tomasz. Podobno to kraj, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością, gdzie rzeczy, które wydają się być sprzeczne, tworzą harmonię. To mnie fascynuje. Idea, że przeciwności mogą się uzupełniać, a nie wykluczać. Gdy kelner po raz trzeci podszedł do ich stolika, pytając, czy może coś jeszcze przynieść, oboje zdali sobie sprawę, że kawiarnia świeci pustkami, a na zewnątrz śnieg padał coraz gęściej. Może odprowadziłbym cię do domu, zaproponował Tomasz. W taką pogodę? Magdalena zwykle kategorycznie odrzucała takie propozycje. Nauczyła się być niezależną, poruszać się po Krakowie samodzielnie, ale coś w jego tonie, troska, ale nie litość, sprawiło, że skinęła głową. Na zewnątrz czekało na nich miasto przysypane śniegiem. Kraków zimą był magiczny. Wawel majestycznie górował nad Wisłą, a lampki świąteczne, które pozostawały do końca stycznia, tworzyły złotą poświatę na śniegu. Mieszkam niedaleko na Stradomiu, powiedziała Magdalena. To po drodze. Mój samochód jest zaparkowany kawałek dalej. Gdy szli, on krok, a ona toczyła się na wózku, Magdalena po raz pierwszy od lat poczuła się częścią pary. Tomasz szedł w takim tempie, żeby mogła bez problemu za nim nadążyć, ale robił to tak naturalnie, że nie czuła się ograniczeniem. Czy to twój warsztat? Zapytała, gdy mijali starą kamienicę z szyldem Warsztat samochodowy, Nowak i syn. Tak, mieszkam nad warsztatem. To praktyczne. Mogę pracować późno, a gdy ktoś przyjedzie z awarią, jestem blisko. To musi być samotne, zauważyła. Tomasz zatrzymał się. Było, do dziś. Spojrzała na niego zaskoczona intensywnością w jego głosie. W świetle latarni jego twarz wyglądała jeszcze bardziej przystojnie, ale to nie była zwykła atrakcyjność. To było coś głębszego, dobroć, która promieniowała z jego oczu. Magdalena, powiedział cicho, czy mógłbym cię jeszcze kiedyś zobaczyć? Jej pierwszym impulsem było powiedzenie nie. Nie dlatego, że jej się nie podobał, wręcz przeciwnie, ale strach, który towarzyszył jej od wypadku, szeptał jej do ucha. Co jeśli się w tobie rozczaruje? Co jeśli zrozumie, jak skomplikowane jest życie z tobą? Co jeśli odejdzie tak, jak odeszli wszyscy inni? Ale gdy spojrzała w jego oczy, zobaczyła w nich coś, czego nie widziała od lat. Szczerość bez ukrytych intencji. Chciałabym, odpowiedziała szeptem. Następnego dnia Magdalena siedziała w swojej nowoczesnej biurze na ostatnim piętrze wieżowca przy ulicy Karmelickiej, starając się skupić na prezentacji dla inwestorów, ale jej myśli wciąż wracały do poprzedniego wieczoru. Jej asystentka Katarzyna zauważyła jej roztargnienie. Pani prezes, czy wszystko w porządku?
Wydaje się pani inna dzisiaj. Magdalena uśmiechnęła się. Pierwszy spontaniczny uśmiech, jaki Katarzyna widziała na jej twarzy od miesięcy. Chyba mam randkę dziś wieczorem, powiedziała, sama zaskoczona tym, jak naturalne brzmiały te słowa. Katarzyna, która pracowała z Magdaleną od założenia firmy, nie ukrywała zaskoczenia. To wspaniałe. Z kim? Z mechanikiem. Mechanikiem? Katarzyna nie mogła ukryć zdziwienia. W ich świecie biznesu Magdalena spotykała się wyłącznie z prezesami, inwestorami i dyrektorami. Tak, i myślę, że może to być najlepsza decyzja, jaką podjęłam od lat. Tomasz tymczasem próbował skupić się na naprawie starego Fiata 126P pani Nowak, żadnej relacji rodzinnej, ale jego myśli ciągle uciekały do poprzedniego wieczoru. Jego przyjaciel i współpracownik Marek w końcu nie wytrzymał. Tomek, co się z tobą dzieje? Od rana chodzisz uśmiechnięty jak nastolatek. Poznałem kogoś, przyznał Tomasz, wyciągając głowę spod maski samochodu. Kobietę? Wyjątkową kobietę. I? Tomasz zawahał się. Jak wytłumaczyć Markowi, prostemu, bezpośredniemu człowiekowi to, co czuł, że po raz pierwszy w życiu spotkał kogoś, kto rozumiał, co znaczy walczyć z przeciwnościami losu? Że jej siła i determinacja robiły na nim większe wrażenie niż jakakolwiek powierzchowna uroda? Jest prezesem firmy technologicznej, powiedział w końcu. Marek gwizdnął. Tobie się nie nudzi. Od księgowej z banku do prezesowej. Ale uważaj, Tomek, tacy ludzie żyją w innym świecie. Ona nie taka, odpowiedział Tomasz z przekonaniem. Ich druga randka odbyła się w zupełnie innym miejscu, w warsztacie Tomasza. Magdalena przyjechała po pracy, ciekawa jego świata. Tomasz pokazywał jej kolejne samochody, opowiadając ich historię jak starożytny gawędziarz. Ten Volkswagen Garbus należał do profesora z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jeździł nim przez 40 lat. Jego wnuczka chciała go sprzedać na złom, ale profesor poprosił mnie, żebym go uratował. Teraz jeździ nim młoda para. Studenci, którzy nie stać na nowy samochód. Magdalena dotknęła karoserii starego auta. Każdy ma swoją historię? Każdy. Samochody to nie tylko metal i silnik, to kawałki życia ludzi. Pokazał jej swoje ulubione narzędzia, tłumacząc, do czego służą, z pasją opowiadając o tym, jak bardzo lubi przywracać życie rzeczom, które inni uznają za stracone. Magdalena słuchała, fascynowana jego podejściem do pracy. U ciebie też wszystko ma drugie życie, zauważyła. Wierzę w to. Czasami coś wydaje się być zepsute bezpowrotnie, ale gdy znajdziesz właściwy sposób, właściwe narzędzia i masz wystarczająco cierpliwości, spojrzał na nią znacząco. Może znów działać, czasem nawet lepiej niż wcześniej. Magdalena poczuła, że mówi nie tylko o samochodach. Pokazał jej także swoje mieszkanie nad warsztatem. Było skromne, ale przytulne. Ściany pokrywały zdjęcia rodziny, stare narzędzia po ojcu i kilka obrazów przedstawiających krajobrazy Małopolski. Najwięcej miejsca zajmowała biblioteczka wypełniona książkami o motoryzacji, ale także literaturą, od Sienkiewicza po współczesnych autorów. Czytasz dużo? Zapytała Magdalena. Wieczorami, gdy już skończę pracę. To pomaga mi się odprężyć. Uśmiechnął się. A ty? Anna mówiła, że uwielbiasz książki historyczne. Magdalena opowiedziała mu o swoich ulubionych autorach, o fascynacji historią średniowiecznej Polski, o marzeniu napisania kiedyś książki o kobietach, które kształtowały polską historię. Tomasz słuchał z uwagą, zadawał pytania, które pokazywały, że naprawdę jej słucha. Wiesz co? Powiedział w pewnym momencie. Mam coś, co może cię zainteresować. Wyciągnął z szafy starą, oprawną w skórę książkę. To dziennik mojej prababci. Pisała go podczas II wojny światowej. Ukrywała żydowską rodzinę w piwnicy tego domu. Nigdy nikomu go nie pokazywałem. Magdalena delikatnie wzięła książkę do rąk. Kartki były żółte od wieku, a pismo ledwo czytelne, ale gdy zaczęła czytać, wciągnęła ją historia odważnej kobiety, która ryzykowała życiem, żeby ratować innych. To niezwykłe, szepnęła. Czy pozwoliłbyś mi to przepisać? Cyfrowo zachować? Oczywiście, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Pomożesz mi zrozumieć, co dokładnie robiła. Ja znam tylko ogólną historię, którą opowiadał mi dziadek. Przez następne tygodnie spotykali się regularnie, czasem w kawiarniach, czasem w warsztacie Tomasza, czasem w biurze Magdaleny, gdzie pokazywała mu, jak działają nowoczesne technologie medyczne. Powoli poznawali swoje światy, a granice między nimi zacierały się. Magdalena nauczyła się podstaw mechaniki. Z fascynacją obserwowała, jak Tomasz diagnozuje problemy, jak jego doświadczone ręce potrafią wyczuć najdrobniejsze nieprawidłowości w pracy silnika. Tomasz z kolei zaczął rozumieć złożoność branży technologicznej. Imponowała mu wizja Magdaleny, która chciała stworzyć technologie rzeczywiście pomagające ludziom, a nie tylko przynoszące zyski. Pewnego wieczoru, gdy pracowali razem nad przepisywaniem dziennika prababci Tomasza, Magdalena zatrzymała się przy szczególnie wzruszającym fragmencie. Słuchaj tego. Dzisiaj mała Sara zrobiła pierwsze kroki od czasu, gdy tu zamieszkali. Jej matka płakała z radości. W tych ciemnych czasach każdy krok naprzód to cud. Czasem myślę, że nadzieja to jedyna rzecz, która utrzymuje nas przy życiu. Tomasz spojrzał na nią. O czym myślisz? O tym, że twoja prababcia miała rację. Nadzieja to podstawa. Przez długi czas myślałam, że straciłam nadzieję na normalny związek, na to, że ktoś może mnie pokochać taką, jaka jestem. A teraz? Magdalena podniosła wzrok znad komputera. Teraz myślę, że może nadzieja jednak jeszcze we mnie została. Tomasz podszedł do niej, ukląkł obok jej wózka tak, żeby byli na tym samym poziomie. Magdalena, powiedział cicho, ja cię kocham. Kocham twoją siłę, twoją pasję, twój sposób myślenia. Kocham to, jak opowiadasz o pracy, jak marzy ci się Japonia, jak koncentrujesz się, przepisując dziennik. I tak, kocham cię też z tym wózkiem, Bo to część ciebie, części twojej historii. Magdalena poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Nie były to łzy smutku. Po raz pierwszy od lat były to łzy radości. Ja też cię kocham, szepnęła. Pocałunek, który nastąpił, był delikatny, pełen czułości i obietnic. Kiedy się od siebie oderwali, Magdalena wiedziała, że jej życie właśnie się zmieniło. Nie dlatego, że mężczyzna ją uratował, ona nie potrzebowała ratowania. Zmieniło się, ponieważ znalazła kogoś, kto rozumiał, że miłość nie polega na tym, żeby być kimś idealnym, ale na tym, żeby być kimś prawdziwym. 6 miesięcy później Magdalena i Tomasz planowali wspólną przyszłość. Firma Magdaleny rozwijała się dynamicznie. Jej najnowszy projekt, aplikacja wspomagająca komunikację dla osób z różnymi rodzajami niepełnosprawności, została doceniona przez Unię Europejską. Warsztat Tomasza także prosperował. Jego reputacja jako mechanika, który potrafi wskrzesić najbeznadziejniejsze samochody, rozeszła się po całym Krakowie. Ale najważniejsze było to, że nauczyli się łączyć swoje światy. Magdalena pomagała Tomaszowi w modernizacji systemu zarządzania warsztatem, wprowadzając nowoczesne technologie, które ułatwiały mu pracę. Tomasz z kolei pomagał jej w praktycznych aspektach życia. Zmodyfikował jej samochód tak, żeby mogła nim jeździć jeszcze wygodniej, a nawet zaadaptował częściowo swoje mieszkanie, żeby była w nim w pełni samodzielna. Pewnego słonecznego dnia w maju siedzieli nad Wisłą, obserwując, jak turyści spacerują bulwarami. Magdalena właśnie skończyła czytać fragment dziennika, który udało im się przepisać. Wiesz, co odkryłam wczoraj? Zapytała Tomasz. Co? Ta żydowska rodzina, którą ukrywała moja prababcia, ich córka Sara, została po wojnie lekarzem. Specjalizowała się w rehabilitacji. Założyła jedną z pierwszych klinik w Polsce, która pomagała osobom po urazach kręgosłupa. Magdalena patrzyła na niego z otwartymi ustami. Serio? Serio. Jak myślisz, to zbieg okoliczności? Nie wierzę w zbieg okoliczności, odpowiedziała Magdalena. Wierzę w to, że niektóre rzeczy są ze sobą połączone w sposób, którego nie rozumiemy. Tomasz wziął ją za rękę. Magdalena, mam dla ciebie pytanie. Serce Magdaleny przyspieszyło. W jego głosie była uroczystość, której wcześniej nie słyszała. Tak? Czy chciałabyś pojechać ze mną do Japonii? Magdalena parsknęła śmiechem. Do Japonii? Tomek, to kosztuje fortunę, a poza tym nic. Odkładam na to od 6 miesięcy. I pomyślałem, że fajnie byłoby zobaczyć ten kraj, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością, razem z kobietą, która nauczyła mnie, że przeciwności mogą tworzyć piękną harmonię. Magdalena poczuła, jak łzy szczęścia napływają jej do oczu. Tak, powiedziała. Tak, bardzo chciałabym.
Jest jeszcze jedno, powiedział Tomasz, sięgając do kieszeni. Czy zechciałabyś pojechać tam jako moja żona? Pierścionek, który wyciągnął, był prosty, elegancki, dokładnie taki, jaki by wybrała. Nie było w nim pretensjonalnego przepychu, ale była w nim miłość i myślenie o drugiej osobie. Tak, szepnęła, a potem głośniej, tak. Gdy Tomasz zakładał jej pierścionek na palec, Magdalena pomyślała o tym, jak bardzo myliła się, sądząc, że wypadek zakończył jej szansę na szczęście. W rzeczywistości doprowadził ją do miejsca, gdzie mogła spotkać miłość swojego życia. Nie dlatego, że Tomasz ją uratował, ale dlatego, że nauczyła się siebie ratować, a on po prostu okazał się człowiekiem, który chciał dzielić z nią tę uratowaną wersję siebie. Rok później, w małej ceremonii w kościele świętego Anny w Krakowie, Magdalena i Tomasz powiedzieli sobie tak. Magdalena miała na sobie prostą, ale elegancką suknię, a Tomasz swój najlepszy garnitur. Wśród gości byli pracownicy firmy Magdaleny, klienci warsztatu Tomasza, a także Paweł, brat Tomasza z zespołem Downa, który był jego świadkiem i który wygłosił wzruszającą mowę o tym, że prawdziwa miłość polega na akceptacji. Anna, siostra Magdaleny, która była inicjatorką tego wszystkiego, płakała ze szczęścia, patrząc na swoją siostrę. Po raz pierwszy od wypadku Magdalena wyglądała na naprawdę szczęśliwą. W podróży poślubnej do Japonii Magdalena i Tomasz odkryli kraj, który rzeczywiście był harmonijnym połączeniem tradycji i nowoczesności. W Tokio podziwiali futurystyczne budynki stojące obok starożytnych świątyń. W Kioto uczestniczyli w tradycyjnej ceremonii parzenia herbaty. W Hiroshimie dotknęli historii, która przypomniała im o sile ludzkiej odporności. Ale najważniejsze odkrycie zrobili w małej miejscowości w górach, gdzie spotkali starszą kobietę na wózku inwalidzkim, która prowadziła warsztaty ceramiczne dla innych osób z niepełnosprawnościami. Nie mówili tym samym językiem, ale porozumiewali się uśmiechami i gestami. Widzisz, powiedział Tomasz tego wieczoru w ich hotelu, na całym świecie są ludzie, którzy żyją pełnymi życiami, bez względu na to, jakie mają ograniczenia. Myślę, że to nie jest tak, że żyjemy pełnymi życiami pomimo ograniczeń, odpowiedziała Magdalena. Czasami to właśnie ograniczenia pokazują nam, co naprawdę jest ważne. Wrócili do Krakowa jako małżeństwo, ale też jako partnerzy w życiu i biznesie. Magdalena pomogła Tomaszowi rozszerzyć warsztat. Dodali sekcję specjalizującą się w adaptacji samochodów dla osób z niepełnosprawnościami. Tomasz z kolei został nieoficjalnym konsultantem w firmie Magdaleny, pomagając testować praktyczność ich rozwiązań. Ich historia szybko stała się znana w Krakowie, nie jako inspirująca opowieść o niepełnosprawnej kobiecie, która znalazła miłość, ale jako przykład tego, że prawdziwe partnerstwo polega na wzajemnym wspieraniu i rozumieniu.
2 lata po ślubie Magdalena i Tomasz otworzyli fundację Drugie Życie, organizację, która pomagała osobom po wypadkach w powrocie do aktywnego życia. Łączyli nowoczesną technologię z praktycznym wsparciem, oferując zarówno nowoczesne protezy i urządzenia wspomagające, jak i warsztaty umiejętności życiowych. Czy podoba Ci się ta historia miłości? Zostaw like i subskrybuj nasz kanał, aby zobaczyć więcej inspirujących opowieści z Polski. Pewnego zimowego wieczoru, dokładnie 5 lat po ich pierwszym spotkaniu, Magdalena i Tomasz siedzieli w tej samej kawiarni pod Wawelem, gdzie wszystko się zaczęło. Tym razem nie byli już nerwowymi nieznajomymi. Byli małżeństwem, partnerami biznesowymi i najlepszymi przyjaciółmi. Czy myślisz czasem o tym, co by było, gdybyśmy się nigdy nie spotkali? Zapytała Magdalena. Tomasz zastanowił się przez chwilę. Myślę, że bylibyśmy w porządku. Ty byłabyś nadal wspaniałą prezesową, ja nadal naprawiałbym samochody. Ale nie bylibyśmy szczęśliwi w taki sposób, w jaki jesteśmy teraz. Bo szczęście to nie stan, to proces. To codzienne wybieranie siebie nawzajem, wspieranie się, dzielenie marzeń i problemów. To praca, ale najlepsza praca, jaką kiedykolwiek wykonywałem. Magdalena uśmiechnęła się. Lepsze niż naprawianie samochodów? Znacznie lepsze. Chociaż, dodał z uśmiechem, czasami jesteś równie skomplikowana jak stary silnik, który odmawia współpracy. Magdalena roześmiała się. Głośno, szczerze, bez żadnych zahamowań. To był śmiech kobiety, która odnalazła siebie i swoją radość życia. A wiesz co? Powiedziała, biorąc go za rękę. Mam dla ciebie wiadomość. Jaką? Dzwoniła dziś doktor Kowalska z kliniki. Badania potwierdziły to, co podejrzewałam od tygodnia. Tomasz zbladł. Czy wszystko w porządku? Czy coś się stało? Magdalena uśmiechnęła się najszerzej, jak tylko potrafiła. Będziemy mieli dziecko. Przez moment Tomasz siedział w absolutnej ciszy, a potem jego twarz rozjaśnił najpiękniejszy uśmiech, jaki Magdalena kiedykolwiek widziała. Serio? Naprawdę? Naprawdę? Jestem w 7. tygodniu ciąży. Tomasz wstał z krzesła, przyklęknął obok jej wózka i objął ją tak mocno, że przez chwilę nie mogła oddychać. Będziemy mieli dziecko, powtarzał, jakby nie mógł uwierzyć w te słowa. Będziemy mieli dziecko, potwierdziła Magdalena, czując, jak łzy szczęścia płyną po jej policzkach. Tego wieczoru, gdy szli przez zaśnieżone ulice Krakowa, ich Krakowa, miasta, które stało się świadkiem ich miłości, Magdalena pomyślała o tym, jak bardzo myliła się, sądząc, że wypadek zakończył wszystkie jej marzenia. W rzeczywistości był początkiem zupełnie nowego rozdziału, który okazał się piękniejszy niż wszystko, co mogłaby sobie wyobrazić. Tomek, powiedziała, gdy zatrzymali się przed swoim domem. Kupili go rok temu, stary dom na Kazimierzu, który Tomasz wyremontował tak, żeby był w pełni dostępny dla Magdaleny. Tak? Dziękuję ci. Za co? Za to, że pokazałeś mi, że czasami najpiękniejsze rzeczy w życiu przychodzą wtedy, gdy przestajemy ich szukać. Za to, że nauczyłeś mnie, że miłość to nie ratowanie kogoś, ale wspólne budowanie czegoś pięknego. Tomasz pocałował ją delikatnie. To ty mnie nauczyłaś, że siła nie polega na tym, żeby nigdy nie upaść, ale na tym, żeby umieć wstać. I że czasami najlepsze rzeczy w życiu przychodzą w najbardziej nieoczekiwanych momentach. 5 lat później ich córka Zofia bawiła się w ogrodzie za domem, podczas gdy Magdalena i Tomasz obserwowali ją z tarasu. Zofia była zdrowym, szczęśliwym dzieckiem, które odziedziczyło po matce determinację, a po ojcu spokojną mądrość. Firma Magdaleny stała się jedną z najważniejszych w Europie firm produkujących technologie asystujące. Warsztat Tomasza przekształcił się w Centrum Adaptacji Pojazdów, które współpracowało z klinikami rehabilitacyjnymi w całej Polsce. Ich fundacja Drugie Życie pomogła już setkom osób w powrocie do aktywnego życia po wypadkach. Ale najważniejsze było to, że udało im się stworzyć rodzinę opartą na miłości, wzajemnym szacunku i zrozumieniu, że każdy człowiek ma wartość niezależnie od swoich ograniczeń. Mamusiu, zawołała Zofia, podbiegając do nich, czy opowiesz mi jeszcze raz historię o tym, jak poznałaś tatusia? Magdalena uśmiechnęła się. Która część najbardziej ci się podoba? Ta, gdzie tata powiedział, że chce dać rzeczom drugie życie i że czasami rzeczy, które wydają się zepsute, mogą działać jeszcze lepiej niż wcześniej. Tomasz i Magdalena spojrzeli na siebie porozumiewawczo. Ich córka, choć miała tylko 5 lat, już rozumiała jedną z najważniejszych lekcji życia. To prawda, kochanie, powiedziała Magdalena. Czasami to, co wydaje się końcem, jest tak naprawdę początkiem czegoś piękniejszego. Tego wieczoru, gdy Zofia już spała, Magdalena i Tomasz siedzieli w swoim salonie, przeglądając zdjęcia z ostatnich lat. Zdjęcia ze ślubu, z podróży do Japonii, z otwarcia fundacji, z pierwszych kroków Zofii. Wiesz, co myślę? Powiedział Tomasz. Co? Że moja prababcia miała rację. Nadzieja to jedyna rzecz, która naprawdę utrzymuje nas przy życiu. Ale dodałbym jeszcze jedno – miłość. Miłość i nadzieja to podstawy wszystkiego. Magdalena skinęła głową. I odwaga. Odwaga, żeby uwierzyć, że zasługujemy na szczęście, nawet gdy wszystko wydaje się przeciw nam. Zwłaszcza wtedy, poprawił ją Tomasz. Spojrzeli przez okno na Kraków, miasto, które stało się świadkiem ich miłości, ich walki, ich triumfów. Gdzieś tam, w jednej z kawiarni, może właśnie odbywała się czyjaś pierwsza randka w ciemno. Może ktoś inny uczył się, że miłość przychodzi wtedy, gdy przestajemy jej desperacko szukać, a zaczynamy być gotowi ją przyjąć. Tomek, powiedziała Magdalena cicho. Tak? Gdybym mogła cofnąć czas i zapobiec wypadkowi, nie wiem, czy bym to zrobiła. Tomasz spojrzał na nią zaskoczony. Dlaczego? Bo wtedy prawdopodobnie nigdy bym cię nie spotkała. Bylibyśmy zupełnie innymi ludźmi, żyjącymi zupełnie innymi życiami, a ja nie potrafię sobie wyobrazić życia bez ciebie i Zofii. Tomasz wziął ją za rękę. Wiesz co?
Ja też nie. I w ten sposób w małym domu na krakowskim Kazimierzu dwoje ludzi, którzy nauczyli się, że prawdziwa miłość nie polega na byciu idealnym, ale na byciu prawdziwym, planowało kolejny dzień swojego wspólnego życia. Życia, które było dowodem na to, że czasami największe błogosławieństwa przychodzą w najmniej oczekiwanych momentach i w najmniej oczekiwanych formach. A ich historia, historia mechanika i prezesowej, historia o tym, że miłość potrafi przezwyciężyć wszystkie bariery, nadal inspirowała innych do wiary w to, że każdy zasługuje na szczęście i że nigdy nie jest za późno na nowy początek. Kraków śnił spokojnie pod kołdrą gwiazd, a w jednym z jego domów szczęśliwa rodzina planowała jutro, wierząc, że najlepsze dopiero przed nimi. Czy ta historia poruszyła twoje serce? Zostaw like, subskrybuj nasz kanał i podziel się tą inspirującą opowieścią z innymi. Każdy zasługuje na wiarę w miłość i drugie szanse. Dziękujemy za bycie z nami i do zobaczenia w kolejnych historiach pełnych nadziei i miłości.